W naszym studiu oczywiście bardzo dużo się dzieje, dużo muzyki, dużo uśmiechu, dużo radości. Nie może być inaczej z takimi gośćmi, drodzy Państwo. Eleni jest z nami, bardzo nam miło. I jest z nami też Karolina Czyżewska, A K S CentrumPodróży w Chorzowie.
Witam, witam ponownie.
Cześć, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, witam.
No i teraz zacznę może od tego, że pani Barbara gorąco pozdrawia. Oczywiście panią Eleni, dla całej redakcji pozdrowienia. Pani Marzena nam wpisała troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, prawda?
Dziękuję bardzo. <laughs> Tak.
Tutaj pozdrowienia oczywiście dla Eleni i dla całej redakcji. Pan Michał również pozdrawia, życzy miłego dnia. Słuchajcie, to jest niesamowite. To jest przepiękne, że taka właśnie e, grecka historia, która dzieje się dzisiaj w naszym programie, wzbudza tak wiele emocji i oczywiście pani osoba, także to jest wielka radość. A my o tej Grecji teraz będziemy rozmawiać.
Jejku, co mam powiedzieć? <laughs> Dobrze, cieszyć, cieszę się.
Tylko się cieszyć, myślę, tylko się cieszyć.
<laughs> Tak.
Drogie panie, będziemy sobie rozmawiać teraz o tej Grecji i przede wszystkim o tym, dlaczego my Polacy tak sobie tę Grecję ukochaliśmy, bo chyba, Karolino, mogę tak spokojnie powiedzieć, kochamy Polacy, my Polacy kochamy Grecję.
Kochamy. Od wielu już sezonów Grecja to taki numer jeden wakacyjnych destynacji. A dlaczego? Wydaje mi się, że chyba trudno w Europie znaleźć drugi kraj o takiej różnorodności i o takich y, dużych możliwościach, które stwarza Grecja, bo tak naprawdę Grecja jest dla każdego.
Mhm.
To jest y, kraj, który ma po prostu nieograniczone możliwości. Można tam wiele razy powracać i za każdym razem znaleźć sobie jakiś swój smaczek. To jest właśnie taki kraj, którego się, brzydko mówiąc, nie zalicza, tylko właśnie trzeba go smakować, trzeba się nim delektować, wracając tam wiele razy w różne miejsca.
Mhm. Ja odnoszę wrażenie, że nas urzeka też ta gościnność grecka, ich osobowość, to jak oni się zachowują w stosunku do innych ludzi i do siebie. To chyba jest coś, co nas przyciąga.
Grecy, Grecy są bardzo otwarci, bardzo, bardzo lubią pomagać komuś bezinteresownie. I to jest też dla każdego, kto tam jeździ, to często słyszę o tym, że, że są gościnni, że są otwarci, że pomagają. I myślę, że, że o to chodzi. Wiele, wiele osób jeździ do małych wiosek, bo chcą dotknąć tej, tej prawdziwej Grecji.
Tak.
Tak poczuć właśnie te, te kafejki, gdzie, gdzie siedzą też starsze, starsze panie przed domem, panowie piją kawkę, grają w tawli.
Mhm.
I myślę, że ta atmosfera też wielu, wielu turystów przyciąga.
Mhm.
Oni często jeżdżą właśnie w takie miejsca też, nie?
Tak, tak. Bardzo y, fajnie jest właśnie znaleźć sobie, odkryć takie swoje miejsce, jakąś małą knajpeczkę, tak, z tarasem widokowym, na której to frappe smakuje tylko nam.
Swoje miejsce, bo, bo, bo Grecja jest bardzo bogata w te... te... Dosłownie. Dosło- <laughs> dosłownie.
I w tym momencie odnoszę wrażenie, że nasi widzowie tak się rozmarzyli, no bo każdy sobie gdzieś tam właśnie oczami wyobraźni wyobra- wyobraził i widzi ten moment, kiedy siedzi w tej kafejce, prawda, z widokiem.
Tak. Ja myślę, że jak się jest w Grecji, to, to powoduje w, w, w człowieku takie, wywołuje też takie emocje, takiej jakiejś nostalgii, tęsknoty za czymś fajnym.
E, Dotyka się też tej natury, tej takiej prawdziwej natury, gdzie są góry, morze, e, przepiękne plaże, e, przepiękne zakątki. I ja, ja będąc w Grecji zawsze fotografuję jakieś, jakieś takie ciekawe miejsca, bo one są tak urokliwe, że gdzieś człowiek się zatrzymuje przy tym, nie?
Tak, te widoki i te smaki potem e, tak ładują nam akumulatory na te jesienne wieczory w Polsce,
Tak. Dosłownie.
I
Dosłownie taką, można się
prawda?
myślę jeszcze, myślę, że jeszcze historia, no bo przecież Grecja to jest taki ładunek historii w tym tak.
wyciszyć, można się wyciszyć.
jednym małym państwie, bo przecież niewielka jest Grecja.
Ogromne bogactwo historyczne, ogromne bogactwo, jeżeli chodzi o e, zabytki,
Mhm.
Zabytki.
ale i muzea przecież przepiękne dla pasjonatów historii, e, archeologii.
Przepiękne muzea. Tak, od, od, od paru lat jest nowe muzeum przy Akropolu, pod Akropolem, niedaleko Akropolu, więc y, byłam w tym muzeum i muszę powiedzieć, że to jest niesamowite i człowiek się czuje tak taki mały, jak to wszystko widzi, to mówi, Boże.
Skarbnica. Mhm.
I jak to człowiek tak, jak to człowiek stworzył kiedyś, tak, jak to
Wobec tej całej historii, prawda? Tych lat. Tak.
Troszkę nas to ustawia, prawda?
tworzył. Ustawia,
<laughs> W
<laughs> I tak
ustawia, ustawia.
szeregu.
usadza jakby na ziemi mocniej.
Tak, także pięknie.
No dobrze. Moje drogie, zaraz wracamy do rozmowy. Ja tylko powiem to, co urzeka mnie w Grecji również, to tak zwane siga siga. Tradycyjnie podczas piosenki my sobie tutaj rozprawiamy, mówimy o tym, co w Grecji jest takiego pięknego. No i jak pięknie, że możemy przenieść niektóre tradycje greckie do Polski. No właśnie, siga siga to ja bym przeniosła do Polski. Słuchajcie, bo my wciąż tego mamy mało. Wytłumaczmy, o co chodzi z tym siga siga.
No, siga, siga, to znaczy spokojnie, spokojnie, nie nerwowo, nie, nie, nie tak, bo często jest tak, że my czymś się napędzamy, tak, szybko, szybko żyjemy.
Szybko żyjemy, tak.
A my siga, siga, wszystko w swoim czasie, tak.
Nam jest nawet trudno czasami na wakacjach zwolnić, prawda?
Oj tak, oj tak.
Czasami zanim wejdziemy w ten tryb wakacyjny, gdzieś tam się nakręcamy, nakręcamy, a to nie o to chodzi, tak.
Tak. A to nie o to chodzi. Nie, nie, tam trzeba właśnie delektować, delektować każde miejsce, każdą sytuację, każdy widok trzeba delektować. Trzeba się oddać tej ciszy i te dzidzikia, które, <laughs> które po prostu to jest orkiestra, która gra tak naprawdę.
Tak.
Karolino, które kierunki najczęściej wybierają Polacy, jeżeli do Grecji się wybierają?
Do Grecji, no głównie powiedziałabym, że wyspy greckie. No wiadomo, te duże takie wyspy jak Kreta, Rodos, to są takie bardzo popularne destynacje.
Mhm.
Natomiast my mamy taką swoją ukochaną wyspę Polaków, czyli Zakynthos. To nie ma chyba
A jednak.
Zakynthos, tak, słyszałam, tak, tak.
drugiego narodu w Europie, który tak sobie ukochał tą małą wysepkę.
A jak myślisz, dlaczego? Dlaczego tak jest? Dlaczego lubimy ten Zakynthos? Dlaczego chcemy tam spędzać czas?
Dla tych krajobrazów, które, które tam są niepowtarzalne, bo to jest taka wyspa do delektowania się właśnie krajobrazami. Słynna Zatoka Wraku, która pojawia się nam na wszelkich pocztówkach i plakatach związanych z Grecją, to właśnie jest wyspa Zakynthos. Poza tym, Krótki lot, bo to są Wyspy Jońskie, także tutaj na wysokości praktycznie Bałkanów, więc, więc długo nie lecimy. Krótki transfer na samej wyspie do hoteli, bo wyspa nie jest duża. Można sobie wypożyczyć samochód, można ją sobie objechać, znaleźć takie swoje miejsca, o których już mówiliśmy, takie, które nam zapadną w pamięć i będą dla nas takim e, fajnym wspomnieniem. No oczywiście, jeżeli chodzi o Grecję, to też wycieczki objazdowe bardzo popularne, bo w Grecji no to bogactwo właśnie kultury, tradycji, zabytków, prawda, to też no aż kusi człowieka, żeby to wszystko zobaczyć. Natomiast no, nie sposób to zobaczyć za jednym razem, bo to jest tak wielki potencjał, że no trzeba tą Grecję kilkakrotnie odwiedzić, żeby to wszystko posmakować, zobaczyć, odnaleźć.
Ale może akurat dobrze, że tak właśnie jest, słuchajcie, bo
Poznać, tak, dosłownie. Tak.
Świetnie moim zdaniem.
wracamy do tej Grecji, bo poznajemy ją jeszcze z innej strony. Tak jak w Polsce, przecież są różne rejony Polski i jest troszkę inna tradycja, troszeczkę to się różni. Podobnie chyba jest w Grecji.
Polska jest piękna i, i też y, możemy powiedzieć, jakie to przysłowie jest, cudze chwalicie, swego nie znacie.
Oj tak.
Także Polska ma też przy-, dużo pięknych miejsc, ale y, wracamy do tego klimatu, bo klimat mhm. też powoduje, że, że my tam często też chcemy być, tak? Bo jest ciepło, chociaż teraz u nas też się klimat zmienił i,
Tak.
Tak, tak, też coraz cieplej.
i jest ciepło i mamy naprawdę temperatury greckie.
Mhm.
Można tak powiedzieć, że jest temperatura grecka, ale jednak y, klimat, słońce i to połączenie tego klimatu, morza, góry, po prostu y, inne światło jest w Grecji.
Tak, zdecydowanie.
Ja, ja ilekroć jeż-, jadę do Grecji i wracam z Grecji, jest inne światło. To jest coś niesamowitego. To słońce jest i tu, i tam, ale jest inaczej.
Ale właśnie w Grecji ładujemy akumulatory, czujemy się wyśmienicie, jesteśmy cudownie ugoszczeni.
Nie?